Widzę, że Gonciarz ci się wkradł do filmowania. Pff, bardzo gonciarzowy ten vlog.
To jest...
Inspiracja od Gonciarza, Fanggotten. Na tym filmie Fanggotten całkiem przypomina mi styl Damianero.
Ku? Kurwa.
W swoich wywodach przypomina Damianero. Jakbym słyszał Włodka. Niekryty Adam. Smuci mnie to, że zamiast iść w stronę estetycznego kontentu w stylu Gonciarza, robisz się na śmieszka pokroju Gargamela. Gorgonzola jest bardzo śmieszny, ale ty niestety masz inne zalety. Niekoniecznie internetowego śmieszka.
Gada.
Gadasz jak Damianero. Na początku mówiłeś trochę jak Dem, ale mi się to kojarzy z Fanggotten, nie udawaj człowieka z autyzmem, którym nie jest.
Demem.
Nie udawaj śmieszka, bo ci nie wychodzi.
Nie jesteś. Nie udawaj.
Śmiesznego.
Nie wychodzi ci.
Jakoś wydaje mi się, że zerżnąłeś od Gargamela. Głównie mam na myśli ten leciutko dziwny filmik, dość w chuj przypominający Gargamela, tylko jeden mały problem.
Film.
On kurwa ma uzasadnione swoje wypowiedzi. X D. A ty tak lekko na siłę. Fajnie mi się cyby słuchało w starszych filmikach. Gargamel jest raczej inteligentny i wychowany na dobrym kontencie, a ty nie hech. Lubię twoja twórczość, aczkolwiek w tym materiale było dużo Gargamela. Nie wiem, z czego to wynika, ale wchodzę tu dla Fangottena, a nie dla Gargamela.
Nie rób siebie.
Achusa pls.